Redakcja A R N kropka E U wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
Moi drodzy, w internecie doszło w ciągu ostatniego tygodnia co najmniej dwa razy do incydentu kałowego. No chodzi mi o to, że się zesrał.
A R N dot E U.
I pierwszym powodem jest bardzo drogi komputer od Apple. Ten news ma już dobry tydzień, ale czy słyszeliście, że firma z nadgryzionym jabłkiem w logo wypuściła nowego Maca Pro, który kosztuje ćwierć dużej bańki? W sensie dwieście pięćdziesiąt tysięcy? W sensie wartość czterdziestometrowego mieszkania we Wrocławiu? Halo? Dzień dobry. To mieszkanie to nadal aktualne? A wymieniłby się pan za komputer od Apple? Ech, komedia. Ale żarty na bok. Wiele osób chyba nie do końca ogarnęło, do czego służą takie komputery. To nie jest maszyna, którą kupujecie bąbelkowi pod choinkę, żeby mógł sobie pograć w Fortnite'a czy Minecrafta. Ten szajs ma półtora terabajta ramu. To więcej ramu niż mój własny komputer ma w ogóle przestrzeni dyskowej. Jeżeli jesteś więc wśród chóru ludzi, którzy zawzięcie przekonują każdego, kto zechce słuchać, że
Panie, ja za pięć tysięcy złożę taki komputer, który będzie dobry do wszystkiego. Tych w Apple'u to już zupełnie pojeba.
to tak naprawdę to nie jest komputer dla ciebie. Bo ani cię na niego nie stać, ani nie wykorzystałbyś ułamka możliwości tego potwora. To jest sprzęt, który jest w stanie w cztery minuty wyrenderować pięciominutowy film w rozdzielczości osiem K. Więc dla bardziej obrazowego porównania, jak dla firmy transportowej inwestycją jest kupienie nowej ciężarówki za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, tak dla firmy produkcyjnej w Hollywood inwestycją jest kupienie Maca Pro za ćwierć bańki. I prawdopodobnie jak w wypadku tych ciężarówek, pewnie kupisz maszynę za dziesięć dwadzieścia tysięcy, która też da radę, ale niektórzy po prostu nie zamierzają iść na żadne kompromisy. I kto wie, może właśnie na tych potężnych maszynach powstanie Matrix cztery. Co? Matrix cztery. I teraz pytanie, czy potężne maszyny poradzą sobie z Matrixem? Czy być może Neo i Trinity poradzą sobie z potężnymi maszynami? Hmm? Bo wiecie, po-, potężne maszyny, że roboty. Nieważne. W każdym razie wiemy już, że w rolę Neo wcieli się nasz ukochany Keanu Reeves. Natomiast w roli Trinity znajdzie się ponownie Carrie-Anne Moss. Ale to nie wszystko, bo oprócz nich na ekranie pojawią się również inne znane twarze, jak choćby Neil Patrick Harris, znany z How I Met Your Mother, a poza nimi wystąpi również garść innych, nieco mniej znanych, ale zdolnych aktorów. I kurczę, z jednej strony mam spore nadzieje związane z kolejnym filmem, bo cała Matrixowa franczyza ma u mnie w serduszku dokładnie to samo miejsce, co dajmy na to Half-Life. I choć cieszę się z zapowiedzi obu tytułów, to w podobny sposób drżę o efekt końcowy. Tak samo jak pierwotnie drżałem o efekt końcowy najnowszych niskopółkowych Radeonów. Bałem się, że dostaniemy coś na poziomie R X-ów pięćset pięćdziesiąt, które konkurowały mocą z kartami pokroju G T tysiąc trzydzieści.
Te nigdy tak naprawdę nie były projektowane z myślą o graniu na nich, jednak dla wielu entuzjastów były ratunkiem, gdy chodziło o przekształcenie starszych komputerów w jednostki do budżetowego gierkowania. Jadły mało prądu i w wersji low profile mogły wejść do maszyn small form factor. Ale bądźmy szczerzy, ani jedną, ani drugą tak naprawdę nie da się zajarać. Natomiast R X pięć tysięcy pięćset X T pręży muskuły i wychodzi mu to całkiem, całkiem. Podczas gdy poprzednik celował w niską półkę, tak ten spokojnie rozpycha się na półce średniej. No bo jak inaczej sklasyfikować kartę, która dotrzymuje kroku G T X-owi tysiąc sześćset sześćdziesiąt oraz, co ciekawe, R X-owi pięćset dziewięćdziesiąt. Nie była to co prawda najmocniejsza karta A M D poprzedniej generacji, ale bądź co bądź w górnej części stawki. I teraz tak, pięćset dziewięćdziesiąt, jeżeli chodzi o wydajność, nadal jest parę procent do przodu. Obie karty można też dostać nowe w przedziale między osiemset pięćdziesiąt a tysiąc złotych. Ale za to nowa propozycja zespołu czerwonych potrzebuje maks sto trzydzieści watów mocy, podczas gdy pięćset dziewięćdziesiąt pożera aż sto siedemdziesiąt pięć w szczycie. Dzięki temu możemy użyć słabszego zasilacza, a jeżeli dużo korzystamy z komputera, to nasze rachunki za prąd będą zauważalnie niższe. Ale czy taka karta graficzna by wystarczyła do tego, aby zapuścić Crysisa na trzydziestoośmiocalowym ekranie w naszym Cadillacu? <laughs> Ale po co grać w Crysisa na desce rozdzielczej w naszym Cadillacu? A, poważnie, to nie ma sensu. Co nie zmienia faktu, że takie maszyny wyruszą na nasze drogi już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. W sensie z trzydziestoośmiocalowym panelem, a nie z Radeonem. I może nam się wydawać, że łapanie, to jeszcze tyle czasu. A tak naprawdę to już tylko trochę ponad rok. Pokazy mają się odbyć już za dwa miesiące w lutym, natomiast pierwsze egzemplarze mają być dostępne pod koniec dwa tysiące dwudziestego, a powszechna sprzedaż ruszy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Czy tak zatem będzie wyglądać przyszłość pojazdów? Możliwe. Ale czułbym się pewniej na drodze, gdyby zastępowanie desek rozdzielczych wysokiej klasy panelami O L E D szło w parze z dynamicznym rozwojem automatycznych pilotów. Ja was znam. Dać człowiekowi wielki wyświetlacz w aucie, a on już znajdzie sposób, żeby obejść zabezpieczenia i odpalić sobie na tym Netflixa. A ja niczego się na drodze nie boję, tak jak głupich ludzi, którzy myślą, że są cwani i oszukali system, bo potrafią odpisać na fejsie, prując stówkę na ekspresówce. Nie róbcie tak. Chcę dojechać bezpiecznie do rodziny na święta. Dlatego wam i sobie życzę, żebyście spędzili Boże Narodzenie w ciepłej rodzinnej atmosferze i w pełnym składzie. Tak jak mam nadzieję, że w takim samym gronie spotkamy się w przyszłym roku, bo to ostatni ARHN.TECH w dwa tysiące dziewiętnastym. Trzymajcie się. Wesołych świąt.